Dzień dobry, ja dzień dobry już miałam rano. Boisko.
Myśmy się karetką mieli, tak.
Dzień dobry.
Dobre.
Co my mamy jeleni skoku zaparkowane?
Tak.
Spotkamy się na dole, tak?
No, my się mieli kierunek z góry.
O, tu koń jakiś był.
No, nie widziałaś tych płotków? Pod górę? Biegnij, biegnij, biegnij.
To ja szybciej uciekam.
Ja sobie poradzę. I nie zbiegaj do przodu, tylko zygzakiem trochę.
No. No właśnie, nie?
No co ty, nawet krzesło masz buty, co marudzisz? To jeszcze nic. No.
Pardon.
A żeś wyślizła.
Byłoby zderzenie ładne.
To tam zderzony, nie?
Tak.
Gdzie słabo?
Lawa?
Mamy szczyt zdobyty. Jeden. Albo siu pod spód, albo hop chyl.
A, zamoczyłam! Zamoczyłam paluszki. Ten. Jak to się nazywa ostatni?
Yy, smerek.
Smerek. Chyba że to jest smerek.
Patrzcie, mi taranuje tam.
Nie słyszę.
Nie słyszał, kurwa, spierdala.
Najprawdopodobniej.
Poziomie jeszcze zrób.
Dupa wołowa ma kijek i trzyma się gałęzi. To dopiero!
No pamiętaj. No już iśmy strumyczkiem.
Trak pokazuje tu, a tam krzyczał na mnie, że jestem poza szlakiem.
A, do góry. A, oni działa się to strumyczkiem. O. Dobra, daję, daję.
Byłem w szoku. Widzieliście?
Czemu on idzie? Czemu on idzie?
No widzisz, dziesiąty.
Czemu Rafał idzie?
W takich warunkach to można zbiegać, co nie?
Nie, to. Ja to tu w zimie.
Albo w czerwcu. <laughs> Po deszczu.
W zimie to tylko na dupie.
Ja na dół idę, na wprost.
Gdzie na to?
Nie chce mi się robić zakrętu, no.
Tam? Dobra.
Zostawiliśmy na koniec.
Kombinujecie co? Zobaczyliście, że pod górkę to daje radę. To z górki go wykończymy. Jakoś sobie poradzi.
A nie można mnie na dupie?
Co?
A nie można było mnie na dupie? O, no spokojnie? Kulturalnie?
Te duże są najbardziej śliskie. O. Aśka, ja ci zdjęcia nie zrobiłem w wodzie, chodź jeszcze.
No no jeszcze raz. No chodź to.
Nie dość, że będę musiał wypikać, to jeszcze będę musiał zasłonić twarz.
A znowu po wodzie?
No dobrze, możesz.
Już jest wolno.
Ja jeszcze trzy minuty.